Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi i to jest kolejny odcinek serii zag... Nie, zagrajmy, co ja mówię, z testera modów, tak, kurde, myli mi się to mega mocno, ale dobra. To jest drugi odcinek już z serii tester modów. Pierwszy odcinek fajnie wam się przyjął, więc po prostu nagrywam cały czas, bo jak tak mówiłem w, w serii Zagrajmy Farminga, to będę dwa odcinki właśnie nagrywał Zagrajmy Farminga i później jeden właśnie testera i tak na zmianę będzie. A w dzisiejszym odcinku chciałbym wam właśnie pokazać, jak widać jestem znowu, o muszę tu ten, muszę, jestem znowu na stronie ModHub. Tak, to jest tu oficjalna strona Farminga, znaczy łączy się z Farmingiem i są normalne mody fajne. A dzisiaj chciałbym wam pokazać moda, który naprawdę wam się może przydać i jest mega fajny. Jestem w, w kategorii paczka jakby co, tu kategoria paczka i to jest właśnie buy, czekajcie, buyable, buyable large stack of bales. Tak, to jest właśnie, takie staki są właśnie tych tu, mm, tych yy, bal, tak można chyba powiedzieć. I mówią, że jeśli kupisz yy, duży ten plac właśnie tych yy, bali wokół, że to jest szybsze i w ogóle jest lepszy profit na tym i że większe i lepsze. I właśnie o to w tym chodzi. Jest naprawdę ich dużo, a cena to tylko w grze wychodzi dwa tysiące dwieście. Więc naprawdę tanio, a nie jak na przykład w grze trzeba płacić chyba czterysta, tak jak mi, tak mi się wydaje. I od razu mamy aż tyle ich. Więc jak widzicie tu, tu. Więc mega fajna opcja. Więc co? Ja tylko chciałbym wam tutaj pokazać. Od razu wam przypominam, żebyście zostawili suba, lajka i dzwoneczek na początku odcinka. I też to jest, jak widzicie, platformy P C Mac. I tyle, i tyle właśnie chciałbym wam pokazać. I więc będziemy się widzieli teraz w grze. No i zapraszam do gry. Jak widzicie, ja już tu was witam w grze. Tak jak byłem właśnie na stronie i graliśmy właśnie te mody, ja musiałem jeszcze go wgrać sobie, bo, bo wiecie jak to bywa. Tu mamy nasze traktorki, znaczy nasze takie pojazdowe przesmyki, które pozwalają nam się szybko przemieszczać. Ale my dzisiaj nie o nich, tylko dzisiaj właśnie mieliśmy testować moda. Moda, który miał nam umożliwiać tak jakby kupowanie większej ilości bel, słomy i różnych innych. Więc w takim razie sobie pojedziemy po prostu do naszego tutaj sklepu, tym oto małym tym. I po prostu wam po- pokażę, jak to wszystko wygląda i też jest malutki problem właśnie z tym, bo jeszcze nie wiadomo, jak to wszystko tam ma być, bo po prostu... Czekajcie, muszę coś sprawdzić jeszcze.
Dobra. Bo po prostu tak jakby nie ma takiej możliwości przetransportowania tych wszystkich właśnie bel i sprawdzenia, ale wydaje mi się, że to nie jest potrzebne, tylko chciałbym wam pokazać, na czym ten mod, mod cały polega. Pojedziemy sobie tu naszym John Deere'em. No dobra, pojedziemy sobie i wam po prostu pokażę, na czym to polega i wydaje mi się, że to naprawdę super jest rzecz, że można w taki sposób kupywać, jak kup-, kupować, kupywać, a nie po prostu bezsensownie, kurde, kupować, kupować po jednym, więc wydaje mi się, że to jest o wiele lepszy sposób. Tutaj wyprzedzamy tego Turana. Też fajny na przykład sposób, że gra prawdziwego farmera, że na przykład tak jak... Też zastanawiałem się, że na przykład G T A nagrać, to też by była super seria z G T A, ale to może kiedy indziej. Na razie nagrywamy testera modów i właśnie będziemy sprawdzali, na czym tutaj to będzie polegało. Właśnie to, co zakupiliśmy w sumie. Tu ma światła? Ma światła, ładne. Dobra, więc już jest, jesteśmy prawie w sklepie. Jak widzicie, mam dużo pieniędzy, więc mogę sobie pozwolić na dużo rzeczy. Więc tutaj już wracamy do naszego tego. Czekajcie, muszę sobie tutaj... Patrzcie na to, co ja zrobię. Patrzcie, jaki wandal. Cyk. No i dobra, jesteśmy na miejscu, więc od razu możemy sobie zakupić to, co chcieliśmy zakupić. Żeby tego moda zobaczyć, jak on wygląda, wchodzimy tutaj, wchodzimy w baloty. Jak widzicie, mamy takie coś. I pewnie się dziwicie, a czemu przecież to wygl-, wygląda tak samo? To czym to się różni? Otóż trzeba zrobić kliknąć i po prostu zrobić tak. Sprawdzałem już, że maksymalna ilość do kupienia to jest trzydzieści. Jak widzicie, to wygl-, wygląda tak. No i mamy zakupione. Jak weź-, jak weźmiemy więcej niż trzydzieści, to nam się zrestartuje do jednego. O, jak ładnie widzicie, mamy. I to są właśnie te nasze... Przedmiot pewnie za ciężki, że to się nie, nie da zabierać. No, nie da się. No i widzicie, to właśnie w taki sposób wygląda. I to są podzielone na dwa. No, tu są podzielone, tak tędy idą. No, więc macie tutaj ogólnie, no trzydzieści powinno być. Czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć powinno być na ile? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć razy pięć, więc jest trzydzieści idealnie. No, więc na czym to, na tym to właśnie polega, ale w tym momencie możemy sobie jeszcze ogólnie, nie chcę mapy, możemy sobie jeszcze dokupić, jak wygląda reszta właśnie z tego tutaj tego. Sprawdzimy sobie, jak wygląda to, też trzeba trzydzieści zakupić, znaczy sprawdzić, jak na przykład kupimy te trzydzieści, jak to będzie wyglądało. Później się będę męczył, żeby to wszystko odstawić, ale dobra, niech będzie. Teraz sobie kupimy właśnie dry grass, czyli to jest już taka wysuszona trawa, czyli to jest siano, tak mi się wydaje. Tak, to jest siano.
Siana też się nie da zabierać. Widzicie, to jest siano. Mm, I teraz jeszcze od razu kupimy oprócz siana, bo jeszcze możemy kupić y, Bale Straw Wheat. To oznacza, że to jest po prostu słoma. Tu mamy jeszcze Large Stack y, Square Bale Silage. Widzicie, te są o wiele droższe z tym. Mamy też takie, ale my sobie zakupimy teraz, bo nie chcę zakupywać wszystkich, bo to trochę nudne by było, bo ja później to będę musiał wszystko zabierać, tylko z tym zabraniem będzie ciężko, ale dobra. Więc w takim razie sobie, nie chcę tu, o, jest mój ładny. Nie, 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 kurde, przybyłem tam. Dobra. Jak widzicie, to właśnie o to mi chodzi, że po prostu dokupimy sobie jeszcze parę takich. No nie wiem, co możemy dokupić. Kupimy sobie Rod Bale Straw Wheat, czyli to patrzcie, to jest, to jest chyba słoma, tak mi się wydaje. Tak, to jest słoma. Słoma. Tu jest trawa wysuszona. Tu jest zwykła trawa. A tu mamy właśnie to, więc sobie kupimy, wydaje mi się, że by purchasing more than you pay less per bale and more than question is you already paid dziesięć less per bale. Więc w takim razie sobie kolor podstawowy, możemy sobie wybrać nawet kolor tych, ale nie, mi się nie podoba taki czar, a czarny jak wygląda? Nie, weźmiemy sobie po prostu biały. Taki niebieski? Nie, dobra. I weźmiemy sobie też czyści, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Widzicie, ile to jest kasy? sześćdziesiąt tysięcy. Ja cię kręcę. O, jak widzicie, mamy też zakupione. Czy da się je zabrać? Nie, nie da się zabrać niestety. Jak widzicie, to właśnie tak to wygląda. I jeszcze sobie dokupimy parę i zobaczymy też, jak w jaki sposób to będzie wyglądało. Mhm. I to zakupiłem w sumie. A nie, to jeszcze nie, ale... Też nie ma jakichś dużych różnic, różnic pomiędzy tym, jak tu się zakupi. Ja jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Po prostu też pokażę, jak traktorem się to... Czy to jest takie same, jakbym wziął traktorem. Średni ciągnik. Nie, weźmiemy sobie średniego ciągnika. Yy, nie wiem, co tu sobie możemy wziąć. Weźmy sobie tego John Deere'a. Konsola ładowacza. Tak, ja chcę konsolę, konfiguracja silnika, niech będzie ten najlepszy. Tak i tak jest słaby, ale dobra, kupiłem sobie tego kup. Jeszcze wam pokażę, na czym to polega. Od razu sobie jeszcze będziemy musieli wziąć mm, tutaj mój ładowacz, ładowacze czołowe, czyli weźmiemy sobie do John Deere'a tego. Tak, zakup, kup. A, bo to jest inne jak ja. A, dobra. Jestem ciekawy, czy będę mógł zabrać tym, ale zobaczymy, na czym to jeszcze będzie polegało. Widły do Bel, sobie zakupimy, kup. Jestem, jestem ciekawy, czy one się będą mogły złączyć, ale dobra. Tu, tutaj. No i dobra, mam to swojego John Deere'a. Trochę szybko poszło zakup jego. O kurka wodna, dobra.
Podjedziemy sobie tak. Sprawdzimy, czy, czy da się wziąć to. Otóż da się, dobra, więc w takim razie możemy sobie podjechać tutaj. Ciekawe w środku, no w środku mega baja. Patrzcie, teraz sobie podjedziemy i sprawdzimy, na czym to będzie polegało w ogóle. Bo jestem ciekawy, jak to zrobimy tak. Czekajcie, ja tu jeszcze muszę zrobić taką miniaturkę. Jeszcze to kupimy sobie, żeby to po prostu lepiej wyglądało. To kupimy sobie jeszcze w sumie takich, nie wiem... <laughs> Niech będzie, ta słoma niech będzie. Jestem ciekawy, na czym polega wypożyczenie słomy, bo to mnie ciekawi. Zakupiliśmy sobie, tu teraz zrobię miniaturkę. Dobra, więc ogólnie zobaczymy, jak to będzie działało. To moim John Deere'kiem sobie podjadę ładnie i patrzcie na to. Musimy w dół zjechać, zrobić tak, czekajcie, tak, tak i dobra. Czy da się zabrać dwa? Otóż da się zabrać dwa. Wow. Mega dziwne. Ciekawe, ciekawe. Wow. Dobra, ale zdziwiłem się trochę w sumie. Bo nie dowierzałem, że tak się da. Ale dobra. Więc będziemy... Ja niestety będę miał teraz trochę gorzej, bo ja chciałem tylko wam pokazać, na czym to polega. W ostatnim odcinku dawałem też gwiazdki, ale tutaj gwiazdki nie wiem, czy będą miały w ogóle jakiś sens. Nie może jakiegoś parkour w farmingu. O, to też był fajny odcinek. To sobie może nagram kiedyś, ale zobaczymy. Ale naprawdę super rzecz. Czekajcie. Czekajcie, dobra. No i kurde, ja to będę musiał sprzątać niestety, ale wy sobie tylko obejrzeliście. Ej. O, już myślałem, że nie wyjdę, że, że się zbagowałem jakoś. Ale dobra. Ogólnie to by było na tyle. Nie, nie zapomnijcie oczywiście zostawić suba, lajka i dzwoneczek. Nie wiem, czy mam dać gwiazdki. Tutaj nie wiem, dam jedną wielką gwiazdkę za tego moda, bo mod naprawdę... Gdzie ty tu łazisz? Mod naprawdę mi się spodobał. Jest ciekawy i ogólnie pozwala na większy zakup. Jak masz więcej pieniędzy, to naprawdę może pomóc. Więc na przykład dam, nie wiem, gwiazdkę Beli albo zwykłą gwiazdkę. Zobaczymy jeszcze, jak ja to zmontuję. Ale ostatnio dawałem wygląd, wygodę, użyteczność. No to nie wiem, wygląd dam, kurka wodna, wygląd, ładnie wyglądają, dam im trzy albo cztery. Wygoda dam im, wygoda, że można więcej brać, to pięć. To maksymalnie punktów to jest osiem, to znaczy dziewięć, bo wygląd cztery i użyteczność to też pięć, czyli w takim razie mamy czternaście, czyli nowy rekord, tak, nowy rekord gwiazdek.
Więc no, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie oczywiście. Nie zapomnijcie zostawić suba, lajka. No szkurka wodna. Bo to naprawdę będzie super. A my będziemy chyba kończyli właśnie w tym tutaj miejscu. Bo nie, nie wiem, co jeszcze bym mógł w sumie zrobić. Z tymi belami, co bym mógł sprawdzić ich skuteczność, jeśli one się niczym nie różnią, tylko się różnią tym, że one są od razu kupywane w takich ilościach. Sorry, że przedłużam. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ej! Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. I do następnego odcinka. Elo!